Kolejnym takim bardzo głupawym pomysłem, świadczącym o tym, że jesteśmy tylko kolonią bankierów, jest rozporządzenie ministra finansów, który twierdzi, że od stycznia poczta nie będzie mogła przynosić emerytur do domów, tylko trzeba założyć konto. A na jakiej zasadzie? Przecież to są moje pieniądze. Czyli ja mam prawo nimi robić co chcę, a nie pan minister chce wzbogacić swoich kolegów w bankach. Bo jeżeli będę musiał założyć konto, to będę ponosił jakieś opłaty za to. No niech to będzie nawet złotówka za każdą operację. Jest 7 czy 8 milionów ludzi, to jest około 8 do 20 milionów miesięcznie banki dostaną z naszych pieniędzy. A na jakiej zasadzie? Taki Santander, portugalski bank, który w Polsce ma liczne filie i będą nas okradać, będą te pieniądze wywozić. Ale jest jeszcze grupa rencistów czy emerytów, którzy nie może wyjść z domu. Normalnie system jest taki, że obecnie, że ja mogę zadzwonić tam do Globo czy coś, czy taksówkarza znajomego i mi przywiezie jedzenie, ja mu zapłacę od ręki. A teraz nie będę mógł mu płacić, bo mam na koncie. A jak ja pójdę na konto? Taksówkarz przecież kartą nie weźmie. Nie mówiąc, że od każdej operacji kartą pobiera się prowizję. Czyli okrada mnie. I tego pan minister widać nie wziął. Horyzonty myślowe albo takie ciasne, albo chodzi o to, że specjalnie chce okradać społeczeństwo.
No, oni chcą wprowadzić, wyeliminować gotówkę. Za każdy sposób jest dobry. Doktorze,
Ja to rozumiem. Tylko są grupy ludzi, przynajmniej na razie, którzy nie są w stanie tego przeskoczyć. Nic nie zrobią.
no to nie, no to te grupy ludzi będą wyeliminowane z obiegu.
No właśnie.
Nie będą mogły funkcjonować. To znak bestii, nie?
No więc właśnie.
Na prawym ręku albo na czole, nie? Tak jak mówi Apokalipsa, że nie będzie można po prostu ani sprzedawać, ani kupować.
No dokładnie. No więc właśnie czyste niewolnictwo.
Dlatego ja zrobiłem film taki, doktorze, nie wiem, doktor patrzy na mój kanał Rumble czasami. Ja zrobiłem film o tym, dlaczego musimy bronić, zaraz pokażę, tutaj ja wrzucam od czasu do czasu taki film.
Tak, tak, wiem, jak ja dostaję cokolwiek, to ja zaraz przeglądam.
Gdzie to jest? Kurczę, już tak dużo tych filmów wrzuciłem. Musimy bronić naszej gotówki za wszelką cenę.
To płacenie blikiem tak zwanym. No trzeba być naprawdę durniem, żeby to robić.
Tak.
A u nas nie, młodzież płaci blikami, to widać coraz bardziej, bo to modne jest.
No. Czy zaraz, zaraz. Dlaczego powinniśmy niczego się bać? To kolejne, ale gdzie? No gdzieś to wrzuciłem, kurczę. Dlaczego za wszelką cenę powinniśmy bronić gotówki? To jest to. Posłuchajcie sobie, bo to po prostu nie, to nie są żarty, nie? To nie są żarty.
Nie są żarty. Ale widzisz, ludzie tak nie znają historii, że nawet jak się coś dzieje, to oni nie umieją tego połączyć. Dlaczego? Dlatego, że to wprowadza WWF, czyli pan Schwabe. Pan Schwabe nie jest żadnym królem, tylko jest dyrektorem wykonawczym stworzonym przez syna ostatniego cesarza Austro-Węgier, Ottona von Habsburg, w 70 chyba trzecim czy czwartym roku. Dobrze spełniał swoją rolę i dlatego pozwolono mu ględzić.
No.
Ale prawa Ukrainy wykazuje wyraźnie, że to jest stary program Bismarcka, jak należy przejąć ziemię ukraińskie, no bo z czasów Cesarstwa Pruskiego im się to nie udało. Ale oni są poważnym narodem i jak coś zaplanują, to wykonują to.